Dzień dobry paniom, dzień dobry panowie. Sprawa, z którą tu występuję, dotyczy skutecznego złożenia skargi w trybie administracyjnym Radzie Miejskiej na prezydenta miasta oraz wykrętnego i nieprawnego postępowania przewodniczącego Rady Miejskiej, którego celem jest wyhamowanie mnie w złożeniu tej skargi. Od dwóch lat składamy skargę w trybie administracyjnym do Rady Miejskiej na bezczynność organu prezydenta miasta Koszalina bezskutecznie. Zarzutu, zarzucam panu prezydentowi miasta unikanie odpowiedzi w sprawie istniejących nieformalnych powiązań między panem prezydentem a S K O, przez co dochodzi do łamania moich obywatelskich praw konstytucyjnych, a dokładniej prawa podatkowego. Dowód istnienia tego nieformalnego układu na piśmie posiadam. Dziś w pojęciu elementarnej uczciwości, obiektywizmu i honoru należałoby udzielić odpowiedzi na nasze pytania. Pan prezydent milczy, kluczy z pomocą innych organów jemu nadrzędnych, aby uniknąć odpowiedzi. Naszą skargę składaną w dwa tysiące jedenastym roku w trybie administracyjnym skierował tandem panów przewodniczący i prezydent miasta do postępowania podatkowego w S K O, gdzie ukręcono przysłowiowy łeb w sprawie. W obecnym dwa tysiące trzynastym roku włączono do tego działania komisję rewizyjną, która ten sam tandem wykręcił od tego, co komisja na piśmie po czasie stwierdza. Komisja cały czas mówi się o postępowaniu administracyjnym, a przewodniczący Rady przesyłają do prezydenta, który dalej do postępowania podatkowego. Organ S K O nie jest organem uprawnionym do występowania w sprawie skargi w trybie administracyjnym składanej na prezydenta miasta Koszalina. Jedynym organem uprawnionym do rozpatrzenia tej skargi jest Rada Miasta Koszalina, cytuję paragraf sześćdziesiąty szósty punkt drugi Statutu Miasta. Rozpatrzenie skarg na działalność prezydenta i kierowników jednostek organizacyjnych miasta po uprzednim zbadaniu przez komisję rewizyjną należy do wyłącznej właściwości Rady. Właściwości Rady, a nie S K O. Wniesiona po raz kolejny w dwa tysiące trzynastym roku ta sama skarga skierowana została ponownie w tandemie obu panów do S K O w Koszalinie, które w dwa tysiące jedenastym roku załatwiło spra-, sprawę, będąc organem umoczonym w sprawie. Jednak w dwa tysiące trzynastym roku czarne chmury nad głową przewodniczącej S K O spowodowały, że S K O tym razem odcięło się od skargi i stwierdziło, że materiał przesłany nie należy do kompetencji kolegium. Teraz w dwa tysiące trzynastym roku z pomocą komisji rewizyjnej zbudowano sytuację. W czerwcu dwa tysiące trzynastego roku S K O odcięło się przesłaną skargę jako organ niekompetentny.
Dopiero dziewiątego października, niedawno, dwa tysiące trzynastego roku, protokołem trzydzieści pięć Komisja Rewizyjna przyjęła swoje opinie, protokoły numer trzydzieści trzy i trzydzieści cztery skierowania skargi tam, skąd już w czerwcu ona wróciła. Zatem przesłano ją w czerwcu dwa tysiące trzynastego roku do S K O, gdy opinie i protokoły trzydzieści trzy i trzydzieści cztery nie były przyjęte, nie były podpisane, a to znaczy, że w czerwcu dwa tysiące trzynastego roku nie miały one mocy prawnej. Na jakiej podstawie, w oparciu o czyją decyzję skargę naszą tandem, tandem obu panów skierował do S K O? Organa tu wymienione najwyraźniej zamotały się wokół tej skargi. Sprawa stoi w miejscu, brak jest sprawnego działania, wszelkie dopuszczalne terminy wynikające z K P A już się skończyły. Cóż warte są dziś opinie, uchwały wydane w sprawie po czasie i do adresata, który twierdzi, że jest niekompetentny. To wszystko w imię obrony pana prezydenta przed obiektywizmem, prawnym prawym postępowaniem. Wszystkie terminy procedury wynikające z K P A oraz Statutu Miasta Koszalina są zerwane, przekroczone, a decyzje wykręcone od prawa. Wnoszę o przestrzeganie prawa zawartego w K P A i Statucie Miasta, prowadzenie tej sprawy zgodnie z procedurami I S O, których się nie przestrzega, wyjaśnienie okoliczności dotychczasowego postępowania, zainteresowanie sprawą wszystkich członków Rady Miasta, bowiem robi się komedia, a w tej dziedzinie najlepszy był
Przepraszam, ten sygnał oznacza, że pół minuty zostało.
jest, a w tej dziedzinie był zawsze najlepszy Kobuszewski. Wreszcie zajęcia stanowiska w sprawie. Ja nadal dążę, żeby sprawa tej skargi zakończyła się w granicach administracyjnych miasta Koszalina. W odniesieniu do zainteresowanych deklaruję gotowość do ewentualnej współpracy. Niniejsze moje wystąpienie do protokołu składam, niezależnie od tego składam dwadzieścia pięć egzemplarzy dla każdego radnego do protokołu. Dziękuję.
Bardzo panu dziękuję. Proszę przekazać do biura Rady.
Ceterum censeo Carthaginem delandam esse to jest, można powiedzieć, yy, punkt, do którego się odnoszę w poprzednich moich wypowiedziach odnośnie yy, Łupaszki i odnośnie pomnika. Dzisiaj przyszedłem z czymś innym. Wczoraj obchodziliśmy siedemset dziewięćdziesiątą dziewiątą rocznicę urodzin Koszalina. Byłem w prasie, powiedziałem o tym, pisałem też artykuły na ten temat, zapraszałem na spotkania. Powiem, jestem Tak czuję, że jestem jedyną osobą, która pamięta o urodzinach Koszalina, a już za rok będziemy obchodzić osiemsetlecie Koszalina. Nieprzypadkowo o tym przypomina nasz herb. Proponowałem wielokrotnie, żeby tak jak w Krakowie jest Rajkonik, tak w Koszalinie, przy, przecież jaki to byłby fajny pomysł, przyciągający turystów, promujący nasze miasto, jakby dwudziestego trzeciego października każdego roku nasz Bogusław drugi jechał przez Koszalin. Telewizja, wszyscy, wykorzystajmy ten, ten pomysł. Dlaczego? Rozmawiałem z wiceprezydentem panem Ostrowskim Leopoldem. Przyrzekł mi, że w przyszłym roku zrobimy paradę historyczną, w której odzwierciedlimy słowiańską przeszłość Pomorza i związki Pomorza, Koszalina z resztą ziem polskich. Zapraszam wszystkich. Proszę Państwa, słyszę taki szum, ale ja powiem tak. Jest mi bardzo przykro i mnie to bardzo boli, że ten pomnik został przeniesiony stąd. Wynika to nie tylko z obojętności państwa, ale też społeczeństwa. Rozmawiałem dzisiaj z jedną panią i mówię, pomnik przeniesiono. A powiedziałem, że wczoraj były siedemset dziewięćdziesiąte dziewiąte urodziny Koszalina. A on mówi, co mnie tam pamięta? Ja pamiętam, kiedy broniłam pracy magisterskiej. To jest dla mnie ważne. Proszę Państwa, człowiek jest istotą społeczną. Jesteśmy koszalinianami niezależnie od podziałów politycznych czy jakichkolwiek. Powinniśmy dbać o naszą tożsamość. O nasz, i jest pewna hierarchia wartości. I w ostatnim czasie ta hierarchia wartości jest ciągle burzona. Ja nie jestem osobą wierzącą, ale przyniosłem Biblię. I w Biblii są pewne zasady. Jest trzymajmy się dekalogu. W dekalogu jest nie zabijaj. A co? Gloryfikujemy Łupaszkę, który zamordował, z jego polecenia został zamordowany nie tylko niewinny człowiek, ale wielki patriota Aleksander Cekuszyłów. Nikt na ten temat mi nie odpowiedział. Przeniesiono pomnik byliśmy, jesteśmy, będziemy. Fajnie, że jest on tam w parku, ale tutaj go nie ma. Nie ma żadnego... W Biblii jest napisane, nie można dwóm panom służyć. Nie można służyć Bogu i mamonie. Ja to tłumaczę, nie można służyć idei i pieniądzom. Jaka jest nasza idea? Jeżeli my pomnik upamiętniając byliśmy, a co ja czytam w prasie na pierwszym miejscu w, w artykule pani Sutryk, wypowiedzi internautów? Pierwsza komentuje tak osoba. Proszę uważać. Byliśmy? Nie, nie byliśmy. Ta, takie jest przekonanie, znaczy Tak, wielu, wiele osób, i to też wykształconych, twierdzi, że nie byliśmy. A ja mówię, i to jest, to są fakty historyczne, byliśmy tu tysiąc lat, powtarzam tu ciągle. Od siódmego do siedemnastego wieku dominowała tu ludność słowiańska i to trzeba kultywować. Proszę Państwa, zapraszam serdecznie na kolejne już spotkanie szesnastego listopada na temat słowiańskiej przeszłości Pomorza do domku, do domku Kata. Proszę przyjść i już koniec. Będę dalej mówił w następnej... W każdym razie apeluję na koniec, żebyśmy się przygotowali, więc pomóżcie mi, bez względu jak przygotować, żebym nie tylko ja biegał za tym w przygotowaniach osiemsetlecia urodzin Koszalina. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Panie Leszku, pan...
Dzień dobry Państwu, nazywam się Andrzej Komepa. Występuję tutaj jako,
Szanowni Państwo, przepraszam Pana bardzo, wysłuchajmy mieszkańców w spokoju i ciszy.
występuję tutaj jako mieszkaniec ulicy Mirtowej w Koszalinie, członek Spółdzielni Mieszkaniowej Piaskowa oraz osoba, która wielokrotnie zajmowała się sprawą budowy i poprawy jakości dróg przy podanej ulicy, na której w okolicach mieszka sto sześćdziesiąt rodzin. Myślę, że nie będę miał takiego emocjonalnego wystąpienia jak pan Bartoł i dam radę. Proszę Państwa, do dzisiejszego wystąpienia, którą poruszam zarówno w zapytaniu, które zgłosiłem, zobligowali mnie też mieszkańcy mojej ulicy i okolic oraz występująca taka indywidualna determinacja. Proszę Państwa, ulica Mirtowa znajduje się na ulicy, na Rokosowie, jest wewnętrzną, co prawda tak zwaną ulicą Spółdzielni Mieszkaniowej Piaskowa, ale już formalnie została przekazana do miasta. Z założenia można nazwać to, to ulicą, bo w większości jest to droga polna. Fakt, że na części położono płyty betonowe, lecz występuje ogromna liczba y, dziur. Miałem przy, przygotowaną taką prezentację, żeby do Państwa trafić. Tu bardzo dobrze z jednej strony, że nie ma Pana Prezydenta Izbickiego, bo jest Pan Kierzek, który był, bo pokazałby Państwu, co się dzieje. Y, problemem jest to, proszę Państwa, że mieszkamy przy ulicy, na której jest już ruch potężny też. Wybudowano tam, sto, deweloperzy wybudowali sto dwadzieścia domów. To nie jest już osiedle czterdziestu domów, tylko sto dwadzieścia kolejnych domów. Dalej mamy to po dalsze część osiedla Rokos, ulicy Rokosowa, gdzie ludzie dojeżdżają. Yy, proszę Państwa, występuje duże niebezpieczeństwo dla pieszych i samochodów, w szczególności dla pieszych, dla naszych żon, dzieci. Tam nie ma żadnego oświetlenia. Yy, proszę Państwa, zimą na naszej ulicy jest po prostu trzęsawisko, jesienią to samo, latem, wiosną i jesienią burzawisko z kolei. Proszę Państwa, tematy były poruszane wielokrotnie w prasie, wielokrotnie były kierowane pisma do Urzędu Miasta.
Yy, proszę Państwa, myśmy na drogi, które są, wybudowali we własnym zakresie, wydaliśmy już dwa i pół tysiąca złotych, każdy z mieszkańców. Plus do tego wybudowaliśmy infrastrukturę, która jest, to jest kolejne kilkanaście tysięcy. Proszę Państwa, przekazaliśmy to do miasta, miasto z tego czerpie pożytek, deweloperzy się podłączają do tego, nie ponoszą kosztów. Proszę Państwa, gdzie indziej wybudowano już domy, w sąs-, po sąsiedztwu mają ulicę, w którym miasto partycypowało. Proszę Państwa, co ja tutaj mam zamiar osiągnąć? Proszę Państwa, kieruję do Pana Prezydenta miasta Koszalina zapytania następujące. Wyjaśnienie nieprawdziwych informacji i danych podawanych w pismach podpisywanych przez Pana Prezydenta. Wyjaśnienia kwestii istniejącej dokumentacji technicznej, planów technicznej na budowę ulicy Mirtowej. Jest to informacja, co prawda, z dwa tysiące ósmego roku z audycji radiowej, a nam się mówi, że nie ma takiej dokumentacji, robimy na inne ulice, tam będziemy budować. To trzeba wyjaśnić, ponoć w Zarządzie Dróg Miejskich jest ta dokumentacja. Yy, wnoszę o podjęcie pilnych, prawidłowych, faktycznych, a nie pozorowanych działań w zakresie budowy lub poprawy jakości tej ulicy. Proszę Państwa, tu są panowie ze Straży Miejskiej, nie wiem, czy są z policji. Proszę Państwa, prosimy o zapewnienie bezpieczeństwa dla ruchu pieszych i pojazdów na ulicy Mirtowej, Mahoniowej. Straż Miejska, Policja na nasze sugestie nie odpowiadają. Panie komendancie, Straż Miejska odpowiada, że nie będzie tutaj jeździć, bo gdzie indziej stoją i tam łapią kierowców. Zapraszamy tam, bo tam są też szarżyści, tam chodzą nasze żony, jest dzieci, jest ciemno i po prostu przejechać nie można. Proszę Państwa, kolejna rzecz. Sugeruje nam się w kolejnych pismach z Urzędu Miasta, zmusza wręcz do budowy drogi Mirtowej w ramach inwestycyjnych inicjatyw społecznych, w sytuacji, kiedy mieszkańcy już ponieśli na, na te drogi koszty. Myśmy wybudowali te drogi, czterdziestu jeden członków wydało osiemdziesiąt trzy tysiące złotych, żeby te drogi były. Państwo z Urzędu Miasta i miasto Z D M nie wydał nic. Te płyty, które tam są częściowo położone, znalazły się tam. Były obiecywane na całą naszą tam powierzchnię. Ktoś wam te drogi zabrał. Jeszcze za pana prezydenta Mikietyńskiego były dokumenty na to. Proszę Państwa, myśmy już mieli Społeczny Komitet Uzbrojenia Osiedla, o czym mówiłem. Dlaczego nas się zmusza, żebyśmy kolejne pieniądze wydawali? To jest bezpodstawne, bezprawne. Czy ulica Szymanowskiego, która jest remontowana, Wojska Polskiego, czy tam idziecie do mieszkańców i, i, i wołacie tylko, tylko z inicjatywy społecznej. Proszę Państwa, tu jest pan prezydent Kierzek, ja skończę. Tylko powiem tyle, ja to wszystko opisałem tutaj. Proszę Państwa, na to są tak, po pierwsze dokumenty, korespondencja, panie prezydencie Kierzek, proszę to uważnie przestudiować. Po drugie są artykuły z prasy, gdzie w imieniu miasta wypowiadają się ludzie, którzy mówią, że drogi były, plany były, wszystko było. Są rachunki załączone, kiedy myśmy te koszty ponieśli na te drogi. Są zdjęcia, jak robicie, jak poprawiacie jakość tych dróg. Psujecie je te. Ja nie wiem, czy nie lepiej pociągnąć te płyty i mieć problem z głowy, a nie latem, wiosną czy jesienią, jak radny napisze, przysyłać ludzi. W godzinę robią kilometr drogi. To jest fałsz i, i niedobrze.
A pan był na naszym osiedlu, już kończę. Pan był na naszym osiedlu, obiecał pan razem z panem Zubrzyckim. Przykro mi jest, że tak nas potraktowaliście, nawet nie przysłaliście, ile te drogi będą kosztować. Ja wszystko ująłem w tych wystąpieniach, nie będę przedłużał. Myślę, że nie było tak emocjonalnie jak pan Warchoł, ale proszę się zająć naszą sprawę. I radnych państwa, i pana Sergiusza proszę też o jedną. Proszę o to, co było przedmiotem wystąpienia, to jest udokumentowane, o śledzenie tego, czy tego. Ja naprawdę nie jestem ani przeciwny władzy, ani za nią, tylko jestem obywatelem Koszalina. Przepraszam, że przedłużam, bo problem trwa osiem lat, walczy się o to, no w pięć minut się nie załatwi. Dziękuję, że mogłem dłużej. Naprawdę proszę bardzo się zająć naszą drogą, naszymi sprawami. Jest możliwość, ktoś wprowadza w błąd i proszę o to tego. Także dobrze, że pan tutaj jest. Patrzymy sobie w oczy. Dziękuję ślicznie, ja przepraszam.
Dziękuję bardzo panu i zapraszam pana Czesława Ignaszewskiego.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, Panowie Prezydenci, Panie i Panowie Radni, mili goście. No, zatrzymałam tu trzy takie sprawy. Panie Prezydencie, ponad trzy lata temu po silnej burzy, jaka przeszła nad naszym miastem przy ulicy Podgórnej numer dwadzieścia trzy, przewróciło się drzewo i został zablokowany przejazd przez ulicę. Przyjechała straż pożarna bardzo szybko, odcięto pień od korzenia, żeby odblokować przejazd. P G K M posprzątał przewrócone drzewo. Pozostał jednak korzeń, o którym wszyscy zapomnieli, a który nie przynosi splendoru temu miejscu i stwarza zagrożenie dla życia ludzkiego, zwłaszcza dla dzieci, którędy tamtędy przeszkodzą, przychodzą do szkoły podstawowej. Uważam, że nie są to takie drogie koszty, żeby usunąć koparką ten korzeń w ciągu niecałej godziny i na pewno poprawi to wizerunek miasta, o co z tej trybuny proszę. Ja jestem przygotowany, tamta pani nie była, to jest ten korzeń. I tu wystają takie konary, na które dziecko może się nadziać. To jest naprawdę niebezpieczne. A wystarczy godzinę koparą ciach poderwać i po korzeniu. Troszkę dobrej chęci. Mam następną sprawę. Panie prezydencie, jestem mieszkańcem Koszalina od sześćdziesięciu dwóch lat. Kocham to miasto, które pięknieje z miesiąca na miesiąc i dlatego zależy mi również na tym, aby ono było coraz to ładniejsze. Panie prezydencie, w ostatnim czasie pięknie odnowiono brzeg Dzierżęcinki i wzmocniono go jeszcze nie przez całe miasto, ale prace trwają. Od nowego powstałego, oddany ostatniego zalewu miejskiego nad rzeką Dzierżęcinką zbudowano nową ścieżkę, ścieżkę dla pieszych i rowerzystów. Całość bardzo ładnie wygląda i będziemy mieli czym się poszczycić. Jeśli jednak jeszcze zależy, jednak jeszcze jak najszybciej należy usunąć całkowite pozostawioną ruinę, niczemu niepotrzebne pomieszczenie, w którym kiedyś pobierano wodę do podlewania miasta, bo nikomu do niczego ona nie jest niepotrzebna, a tylko szpeci tak piękny zakątek miasta.
W załączeniu przesyłam to zdjęcie. To jest to zdjęcie, chciałem właśnie pokazać, żeby wszyscy zobaczyli, bo to jest naprawdę bardzo ważne. Tu idzie piękna nowa ścieżka rowerowa i jest rzeka pięknie kamieniami wyłożona. To jest coś naprawdę wizerunek bardzo ładny. To szpeci nam to, które jak najszybciej należałoby to usunąć lub wyremontować. Panie prezydencie, na terenie miasta przy ulicy Grottgera trzy A trzy B są pięknie pomalowane bloki, przez co ten zakątek jest ładny. Ale szpecą go dwa suche drzewa i powinny być od dawna wycięte, a nie są. Jestem członkiem Rady Osiedla Wspólny Dom i zależy mi również na tym, żeby nasze osiedle było ładne i estetyczne. Dlatego proszę o jak najszybsze wycięcie tych drzew. Mój, mój wnuczek taki no, trzy i pół roku dorwał moje takie jedno zdjęcie i zaczął malować na nich jajka. Ale to nie jeszcze nie święta wielkanocne, bo dopiero za sześć miesięcy. A po drugie powiedziałem mu, wnusio, kto je tak wysoko zawiesi? I to są, mili kochani radni, to są te dwa piękne bloki i to są te dwa suche drzewa, nikomu do niczego niepotrzebne. Dosłownie dwie godziny po drzewach mamy pięknie, ładnie i estetycznie. I o to mi właśnie chodzi. Dziękuję uprzejmie.
Szanowni Państwo, z pewną obawą zabieram głos, bo będę mówić o temacie w każdym wymiarze i przez wielu już zaprezentowany, oświetlony, naświetlony o problemie składowania odpadów. Otóż szczególnie dla mnie rozczulające były wystąpienia pana ministra Gawłowskiego, z których wynikało, że w naszym kraju tą akcję czy ten problem rozwiązano wyjątkowo dobrze, lepiej niż w krajach zachodnich, i tu przywołał tego typu działania w Danii. Tak się składa, że znam dobrze ten kraj ze względów rodzinnych i tam nie przygotowano tej zmiany systemu składowania sypów, śmieci w sposób taki, że podjęto uchwałę przepisów prawnych i w takiej formie, że natychmiast po ich uchwaleniu należało ją weryfikować i, od, i to się w tej chwili odbywa. Tam prowadzono działania na przykład y, z Problem szkła i butelek. Są automaty w całym kraju przygotowane do różnych formatów butelek i te butelki po prostu wkłada się do automatów i pobiera się korony. Dalej z dużą troską przygotowywano miejsca, gdzie są składowane śmieci i sprawiedliwie i uczciwie tak traktowano ludzi biedniejszych. Nie myślano tylko o tak zwanych V I P-ach, jak to dzieje się w naszym kraju. Ja to i w naszym mieście. Ja tu znalazłam się dlatego, że jestem przewodniczącą Rady Nieruchomości numer sto dziesięć Koszalińskiej Spółdzielni Mieszkaniowej i tam są trzy bloki, które państwo, to miasto zamienia w, w bloki, no w slumsy. Mianowicie z jednej strony są budynki gospodarki komunalnej, z drugiej strony są trzy bloki spółdzielni mieszkaniowej. Dziewięć klatek po piętnaście mieszkań. A jeszcze dalej jest ulica Zwycięstwa i od numeru sto czterdzieści dwa do sto czterdzieści osiem nie ma tam y, miejsc do lokowania śmieci, a równocześnie są sklepy, cztery, alkoholowy, świeżo uruchomiony, dalej małych obuwia dla dzieci, sklep z wędlinami, zborów tucholskich, tudzież Sano. I proszę Państwa, wszystkie te odpady są przy, loko, lo, lokowane obok tych trzech bloków, trzech mieszkań. Jest dwanaście pojemników ustawionych w tych obudowach odpadów mieszanych. Nie mamy nic przeciwko temu, bowiem one są nawet obudowane, nawet tam kwia-, nie, kwiatki to nie, ale drzewa i jakieś tam pnącze rosną, ale dalej stoi, stoi pięć pojemników, pięć proszę Państwa, na makulaturę, dwa na szkło i dwa na odpady plastikowe. Obliczcie Państwo, to jest dwadzieścia jeden pojemników na odpady. Dlatego, że sklep, kiedy wyrażano zgodę na tworzenie nowych sklepów, bo na przykład sklep mięsny nie był konieczny, bo tam jest Sano, tort i jeszcze y, trochę dalej y, jest żywność.
Pani Zofio, zostało pół minuty, tak? Bardzo proszę.
Proszę Państwa, w każdym razie proszę, wnioskuję, Żebyście Państwo dokonali, nie wiem, odpowiedzialni za to, czy gospodarka komunalna, czy ktoś inny, żebyście dokonali weryfikacji lokalizacji tychże odpadów, bo naprawdę z budynków pięć, dziewięć i jedenaście Wyspiańskiego zrobiono slumsy, bo tam jeszcze są drogi wewnętrzne i miasto zatroszczyło się, żeby była piękna droga do Sano, bo należy się liczyć z właścicielami Sano, ale tam, gdzie mieszkają na ogół starzy ludzie, emeryci, bo budynki mają czterdzieści lat, to jest łata na łacie jeszcze dziura. Rok temu otrzymaliśmy pismo z podpisem pana prezydenta, że nie przewiduje się remontu tejże drogi wewnętrznej. Proszę pana, proszę państwa, wydaje mi się, może mylę się, że w państwie demokratycznym wy jesteście od tego, żeby troszczyć się o ludzi biednych i starych, a nie właścicieli sklepów, bo oni sami o siebie się zatroszczą. I jeszcze, skoro zostało mi chyba parę sekund, to chcę nawiązać.
Już nie zostało. Jeżeli pani chce nowy temat poruszyć, będzie problem, pani Zofio.
To tylko powiem jedno zdanie, że w tym piśmie, którym miasto się komunikuje, urząd w sprawie działań inwestycyjnych w przyszłym roku, jest dla mnie kuriozalna, z jednej strony ciekawa, a po drugiej kuriozalna sprawa, mianowicie projekt tworzenia Biura Porad Obywatelskich.
Zupełnie nowy. Dobrze.
Jest to świetny pomysł, tylko dlaczego on ma kosztować sto pięćdziesiąt pięć tysięcy? Dlaczego pracownicy tegoż ratusza nie utworzą taki, takież biuro bez kosztów? Wydaje mi się, że to powinno należeć do ich obowiązków. Dziękuję.
Dziękuję. Dziękuję bardzo pani i zapraszam panią Wandę Szuster. Przewodniczącą, rozumiem, stowarzyszenia.
Tak, Stowarzyszenia Koszaliński Klub Amazonka w tej roli na miejscu.
W tej roli, w tej roli.
Panie Prezydencie, Panie, Przewod- Panie Przewodniczący, Panie i Panowie Radni. Październik jest miesiącem walki z rakiem. W związku z tym w imieniu Międzynarodowego Centrum Onkoterapii i Stowarzyszenia Koszaliński Klub Amazonka pragnę zaprosić na dzień otwarty, organizowany pod hasłem Więcej wiem, lepiej żyję, który odbędzie się w dniu dwudziestego szóstego października w godzinach dziesiąta czternasta w siedzibie Stowarzyszenia ulica Morska dziewięć. W programie Dnia Otwartego przewidujemy występy grupy baletowej ze Szkoły Podstawowej numer dziewięć pod kierunkiem Ireny i Walerego Niekrasowa, zespołu Studia Poezji i Piosenki z C K sto pięć pod kierunkiem Ewy Turowskiej oraz zespołu teatralnego amatorskiego Artystki ze Spalonego Teatru pod kierunkiem pani Bożeny Kaczmarek. Około godziny jedenastej planujemy wykłady. Problemy onkologiczne doktora Pawła Banatkiewicza z onkoterapii, stan psychiczny, a terapia onkologiczna, wykład pani Barbary Cebulak, psychoterapeutki. Na zakończenie przewidujemy drobny poczęstunek przygotowany przez młodzież z Centrum Szkolenia Rolniczego w Boninie i Koszalińskie Amazonki. Przewidzi-, przewidywane również jest, przewidywany również jest czas na rozmowy indywidualne, indywidualne oraz nauka samobadania. Bardzo serdecznie zapraszamy wszystkich do udziału w tym dniu otwartym.